Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani. Dzisiaj znowu u nas pada, teraz trochę mniej. Idziemy z mamą załatwiać kolejne sprawy urzędowe. Dzisiaj aż trzy takie musimy załatwić, więc nie będę Was przynudzała takim vlogiem, łażeniem po tych urzędach. Więc pokażę Wam przepisy. Przepisy z kuchni mojej mamy tureckiej. Prosiliście mnie o przepisy kiedyś z bakłażanem, więc dzisiaj dwa przepyszne przepisy z bakłażanu. Sałatka na zimno oraz kolejna taka meze lub sałatka na gorąco. Można ją też jeść na zimno. Do tych sałatek, do tych przepisów najlepiej takie dojrzałe warzywa. Więc już nie przedłużam, zapraszam do oglądania, a ja idę załatwiać tutaj kolejne rzeczy. Życzcie mi szczęścia i trzymajcie kciuki.
Dzisiaj będziemy robić taki przepis z bakłażanu. Będzie to po turecku na to się mówi meze. Po polsku bym powiedziała taka przystawka. Będą nam potrzebne dwa bakłażany, 4 średnie pomidory, do tego kawałeczek taki nieduży masła, ja bym powiedziała to chyba z 50-60 gram. Do tego małe 5 ząbków czosnku i łyżeczka soli. Więc zaczynamy. No i teraz mama tak podziurkowane w niektórych miejscach bakłażany przysmaża z każdej strony na płytce, tak? To się mówi płytka, nie wiem. Można to robić też na ogniu albo w piekarniku, ale bardzo ważne zrobić te dziureczki. Jeśli robić tą czynność w piekarniku, to zajmuje bardzo dużo czasu. No, najwygodniej właśnie ona jest na takiej płytce albo na ogniu, no ale na ogniu bardzo ostrożnie, żeby nie przytrzymać, nie spalić tego. No, żeby się usmażyło z każdej strony, jak widzicie, to jeszcze mama tak przytrzymuje, żeby u dołu było ładnie. Teraz gorące te nasze, widzicie, to jeszcze mama włączyła ogień, one poczekały. No i teraz mama przykryje je, żeby łatwiej było zdjąć skórkę. Zobaczcie. O. Taki domowy, zwykły sposób. Reklamówką. No i teraz chwilę to poczeka do ostygnięcia i wtedy zdejmujemy skórkę.
No i teraz zdejmujemy skórkę, bo teraz jak to poleżało, tak ostygło. Ta folia, no folia, tak to się mówi chyba, ta reklamówka spowodowała, że bardzo łatwo się zdejmuje. Bez tego zabiegu niestety bardzo ciężko będzie tę skórę zdjąć, więc robimy właśnie z każdym warzywem to samo. Obieramy skórkę. Tak wyglądają obrane bakłażany. No i za chwilę mama je pokroi na takie kawałeczki, pokażę Wam niezbyt drobne. Teraz mama obiera skórkę z pomidorów. O, w taki sposób. Mama obrała za pomocą takiego ostrego nożyka pomidory ze skórki. Teraz mama kroi czosnek na takie właśnie kawałeczki. Nalała olej z oliwek, czy oliwę z oliwek. No i teraz przysmaży na niej pokrojone trzy nieduże ząbki czosnku. Tutaj mama kroi pomidory na takie niezbyt małe kawałeczki, jak widzicie, takie kosteczki. W taki sposób. Jak widzicie, to jak tylko tutaj patelnia zaczyna się rozgrzewać, już wtedy trzeba dodać pomidory. Tego czosnku nie trzeba mocno tak naprawdę przysmażać. No te nasze pokrojone pomidory lądują razem w oliwie z oliwek i z czosnkiem. Teraz mama, jak widzicie, kroi nasze bakłażany. No i też to nie będą jakieś małe kawałeczki, czyli takie same podobne kwadraciki, kostka taka podobna. Właśnie widzicie, o, mama rozłożyła, to mogę Wam pokazać w taki sposób jak pomidory. Widzicie, pomidory nam się trochę rozgotowały. No i teraz dodajemy naszego bakłażana. Jak widzicie, on też już jest tak naprawdę gotowy, bo jak tak przysmażamy, żeby ta skórka nam się opaliła, on nam się gotuje od razu. O. Ten przepis jest rewelacyjny, bardzo Wam polecam. Normalnie mówię i ślinka mi napływa, bo wiem, jak smakuje. Uwielbiam, to jest chyba jeden z najbardziej ulubionych przepisów na bakłażana. Damy masło, ale stwierdziliśmy, że nie chcemy dużo masła, więc małą łyżeczkę masła na tą ilość, którą widzieliście. No i teraz na końcu jeszcze ląduje sól.
I przepis gotowy. Hazır mı? Przepis gotowy i można tak naprawdę to jeść na ciepło, można na zimno. Przepyszny. Polecam bardzo, bardzo mocno. Kolejnym przepisem będzie sałatka z bakłażanu. Do przepisu potrzebne następujące składniki. Bakłażan, jedna taka średnia czerwona papryka, dwie średnie zielone, pół cebuli, jeden pomidor, szczypta pietruszki. Jak widzicie, tutaj mama więcej tej pietruszki wzięła. No i pokażę jeszcze kolejne przyprawy. I oczywiście sól i czosnek. Jak robimy to na ogniu, musimy bardzo uważać, żeby tego nie spalić. Czyli to musi być takie przysmażone, ale nie spalone. Zobaczcie, grillowanie w kuchni, w domu. I tak to powinno wyglądać. Widzicie, przypala się. Potem jak to ostygnie, będziemy zdejmować skórkę. O, takie podsmażone, zobaczcie. Normalnie jak z grilla. Obieramy ze skórki nasze przysmażone papryki i bakłażana. W taki sposób, o. Też to było pod torebką, prawda, plastikową, żeby łatwiej schodziło. No i zobaczcie, bardzo ładnie ta skórka odchodzi. O, taka obrana papryczka. Czyścimy paprykę z tych nasionek, ich nie potrzebujemy w sałatce.
Kroimy cebulę, połówkę cebuli. Tutaj mama na talerzu ułożyła pokrojonego już bakłażana, na górę pokrojoną paprykę. Teraz jak zwykle mama posypuje solą pokrojoną cebulę, no i ją miętosi. Tak wymiętolona cebulka ląduje na górze sałatki. No i mama wytłumaczyła, że ten taki proces dodania soli i wyciśnięcia trochę tego soku z cebuli powoduje, że ta cebulka robi się mniej ostra, bardziej słodka, no i oczywiście bardziej miękka i smaczna. Mama obrała skórkę z pomidora i teraz go pokroi i doda do sałatki. No, proszę bardzo, ląduje pomidorek nam na górze. Czosnek kroimy w małe kawałeczki takie. Można dodać do tej sałatki ten czosnek, można nie, jak lubicie. Teraz ląduje oliwa z oliwek, nieduża ilość, tak żeby po prostu sobie, o, trochę więcej nam się wlało.
Sałatka już jest gotowa. Mam nadzieję, dzisiejsze przepisy Wam się spodobały. Jak wypróbujecie, dajcie mi znać, czy Wam zasmakowały. A teraz już życzę miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!